Tym wybuchem kończymy tą serię. Hello ziomeczki! Tutaj Kostek bez Kostek i zaczynamy kolejny odcinek z Symulatora Demolki. Ale pomyślałem, że już nie będę grał na tym singlu i w ogóle, bo to tam potem te misje są już takie nudne, tam z tą kulą burzącą, coś tutaj. Um, czekajcie. Dobra, zamknąłem okno. <laughs> I no, jak mówiłem, że to już potem nudne z tym, potem jeszcze sprzątać te odłamki w ogóle, a tak jak zrobimy sobie misję, to już będzie chyba, myślę, coś bardziej ciekawszego. I w sumie... To już godzina... Aha, czyli... A, oto. Dobra, tam zobaczymy. Tutaj mogę sobie wybierać, co chcę, na przykład, nie wiem... Co to było fajnego? Gąsienicowa. Czy jak to się przyciągało? <laughs> Aha, po prostu zaznaczyłem się ten. Dobra, to jeszcze. Nie wiem. To mamy... Dobra, taki coś może być. Taki zestaw. Zobaczymy, co tam trzeba robić w ogóle. <laughs> Musimy niektóre wyburzyć, a niektóre zostawić. Okej. No jak mówię, to jeszcze ten... Mm, potem... To będzie chyba, tak myślę, że przedostatni odcinek. Ten, bo tam już nie jest tak ciekawie. Uff, które by to... Może to. O. Yeah. A inna kamera... Dobra. Oj, to nie tutaj. To nie tutaj, ale blisko. Nie ma tak przenikania? A, jednak nie przenika. Dobra. Zniszczymy to sobie. Jak to było? Tak i tak, o właśnie. Co ja tam wjechałem? Coś? Nie. Myślałem. Ja sterenujemy to wszystko w ogóle. A czy jest głośność ten? Eee, a teraz... Dobra. I się zablokował. No, hej. O, ja.
Co tu jest źle? A są jednak można... O! To jest, to jest super. Yeah. To jest, to jest mega. Rozdupcymy to wszystko. Pięknie. O, ej, no źle. Dobra, to jak to mamy te pfy, to f, f, f. <laughs> To f, f, f. Eee, to. Albo nawet to możemy. Nie, do kruszarki nie, bo to do kruszarki to jest nudne. Nawet to możemy mieć tylko mini ładowarkę, to rozwalimy ich tam. A jeśli byśmy chcieli ładunki, to byśmy... O. Dobra. To ten. Yeah, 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 yeah. Teraz to wszystko na łatwiznę, ale to się... No w dupę. <sighs> Naprawdę. Naprawdę. Nie na niby, ale... <laughs> Tylko ja siebie disuję. <laughs> La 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 la. Wow, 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 wow. Dobra. Teraz sobie systemu. Okidoki. Teraz tą ścianę w tą. Wow. By się nie załamało nic. Jaki fart! To jest super. Oj. Jo! Ale mi tu się warci. Dobra, biegniemy do tego. Jaki sprinter jest nas normalnie Usain Bolt. Where, where? Uuu. Normalnie Indiana Jones. Nie no. Nie Indiana. Chociaż w sumie Indiana Jones połączony z Usainem Boltem. Okej. Zniszczyliśmy wszystko. Tak. Nie wiem, pójdziemy tutaj. O, to ciekawe, jakby się to robiło. Mm. A tutaj co? O, czekaj, o, to weźmiemy sobie. Mam pomysł. Po co ładunki wybuchowe? Czy ładunki wybuchowe będą potrzebne, ale do czegoś innego. <laughs> A ja tak cicho mówię. Nie, i też chciałem wytłumaczyć właśnie, zapomniałem o tym, że dlaczego mnie nie było dwa tygodnie. W tamtym, we Flatoucie nie wytłumaczyłem tego, ale nie było mnie, po prostu nie miałem <laughs> czasu. Akurat tak się złożyło, bo właśnie jakbym, jakbym mógł, to bym, nie no, nie codziennie, ale co drugi, co drugi dzień bym wrzucał odcinki, ale niestety nie ten. Naprawdę tu muszę przyjechać. Nie jest to zależne ode mnie i nie mam tyle wolnego czasu.
Ja, jedziemy z tym koks. No i dlatego ten... Ale już będą teraz normalnie. A na wakacjach to będzie dużo. Znaczy przez... Nie będzie odcinków tak chyba przez początek wakacji, bo akurat wyjeżdżam. Ale tak przez resztę będzie. Albo najpierw sobie może obniżmy tą kulę. E, który to było, że się obniżało? Ten? Nie. Który to był? A, dobra, ogarniam. <laughs> I teraz. W ogóle tam są ten kaska. Co mi z tego, że to mi niepotrzebne, no ale taki szczegół. Okej. Ho, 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 ho. Ła, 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 ła. Ale będzie rozwałka. Oj. Ja. I teraz będziemy tego otóż. I teraz. Tak. Tak. Teraz zmienimy kamerkę sobie. Okej. Tu powiedzmy gdzieś, mniej więcej. Albo... Eee... Wow, wow, yeah. Dobra, wysiądźmy sobie z tego na przykład. No i... Boom, yeah! Yeah. Piękne to było. To się samo rozwali. A to? To się nie rozwali? Dlaczego to się nie rozwali? Proszę pana. Proszę pana. Yeah. No, pięknie. I teraz kolejny ten weźmiemy sobie. Tak nieradykalne te środki. Sobie pędzimy. Buldożer niczym. A mi zakończona już? A, bo... Bo już tu niszczę. Aha, dobra, okej. <laughs> Okay. Takie tam. I nie wiem, ostatnia misja jakaś. Nie wiem, czy to będzie przedostatni, czy ostatni odcinek. Bo to już w sumie nie ma co tutaj tak robić. O, tutaj to się przyda. No. Tutaj to się rozdupcy wszystko. Naprawdę tylko dach? Ten jak tu nic nie możemy tak rozwalić fajnie. Aha, bo tak był dach. No tak. Uff. To rozwalimy tylko dach.
No co źle. Aha, bo mnie to uderzyło. Dobra, tutaj? Nie. Ura. Lol. Oj, oj, oj. No i teraz super, ale co te kolumny też? Chyba tak. Wow. Dobra, teraz. Yeah. A teraz... E, tylko jak tam dojdziemy? To się da jakoś wspiąć? Nie? Nie da się? Dlaczego to się nie da wspiąć? Da się wspiąć! Lol. A tak jakbyśmy po tym szli? Wow. <laughs> Parkour. Normalnie. <laughs> Wchodzimy po tym tym. Spok. Wow. Woohoo. Um, ładunki wybuchowe to chyba najsłabsze by się trzeba było wziąć, ale nie, bo by się rozwali wszystko. Więc er, rozwalimy to term. Tak na tle ten, żeby jak najwięcej. Ups. Dobra. To było słabe posunięcie. Tak! W ostatniej chwili. Dobra, jako że mamy już trochę tego materiału, to chyba by byłoby na tyle. Taki, no dzisiaj nie wiem, jest taki... Taki trochę nudnawy ten odcinek. Chociaż nie wiem. Sami sądzicie. <laughs> I tak. No chociaż tego jeszcze nie można. Ale to mocniej. Aha. Tutaj modyfikacja, nie wiem, co z modyfikacjami. Dobra, już czeko ten to... Fra... Tutaj zrobimy jeszcze raz mur, ale w inny sposób. To będzie chyba na tyle już z całym tym. Bo to już nie ma co tutaj robić w sumie. Więc rozwalimy mur. Wow, ale wysoki. Y, y, e, tutaj. Haha, tu zrobimy podobnie jak ta. I te są najlepsze. Tutaj, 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 tutaj. Piknie.
O, tak. O yeah, dobra. Teraz. Uff, tam jest ten. No tylko to, czyli jak na tamto spadnie, to nie trzeba nic. Trzeba to podnieść. To w ogóle jednak sobie kamerę dosięgnę. No nie, no to latarka. U, ale to jest wysokie. Nie dosięgnę tego? No to tam, co tam problem. Dobra, żeby nie, py-, nie pykło. Oho. I tą misją nieudaną, tym wybuchem kończymy tą serię. Tak. Albo jeszcze raz. <laughs> Albo jeszcze raz. Nie, to mi się podoba. Albo nie, bo tutaj trzeba było ten. Albo ten, ten. W sumie możemy zrobić. Zegarek. Spoko, spoko w ogóle ten robot dał propozycję, naprawdę. Z tą kulą burzącą. Naprawdę tutaj, tutaj jest podjazd, jest, jest, jest. Pędzimy. Jak ja jestem przystojny. O ja. Ten zarost. Mm. Dobra, pędzimy. Pięć na godzinę. Tutaj się zbliżymy chociaż. Trzeba do tych, nie może tam na tory wpaść. Więc robimy tak, że od tej strony bardziej. O, co się odbiło? What the hell? Dobra. Okidoki. Eee... La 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 la. Nie, dobra. O. Kurde. A jak to z tym? Yy, R K. Dobra, okidoki. No jednak spadłem. <laughs> Nie. Co? Ha. Pięknie. Hua, jakie długie ramię. A tutaj czy wyjdziemy? Wyjdziemy pięknie. Tutaj. What? Aha, dobra. <laughs> Takie. A można kucnąć? Nie, można. Okidoki. I teraz... Aha. Dlaczego to się przywiązało? Dobra, tak też może być. Uuu, nie, I tym wybuchem kończymy tę serię. Więc komentujcie, jeśli wam się to podobało. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco z innymi filmami, z moim kanałem. I co? Do zobaczenia w innym odcinku.